Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Call to Arms. Słuchajcie, zagramy sobie dzisiaj na mapie Mountain Village, a więc górska wioska. I kim to zagramy? Myślę sobie, że tak, po pierwsze tu chcemy sobie to zmienić. Ja bym zagrał sobie... Tu widzę, że to jakiś taki Bliski Wschód jest. A więc możemy sobie zagrać UAF. UAF to są takie siły, lokalne siły wojskowe uzbrajane przez Amerykanów, tak byśmy to mogli nazwać. Zagramy sobie tak. Damy sobie jednego przeciwnika na hardzie, resztę damy na normalu i zagramy sobie przeciwko GRM. A więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nie będzie za trudno, tak więc lećmy z tym. Ok, moi drodzy, jesteśmy. A więc tak, zaczynajmy. Bierzemy sobie spadochroniarzy i zaczniemy tutaj działać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, gdzie jest pierwszy punkt? Pierwszy punkt jest tutaj. Dobra, zabezpieczyć mi ten punkt tu. Od razu drugi oddział spadochroniarzy. Zabezpieczyć to. Cóż my tu mamy? W co oni są uzbrojeni? Mamy RKM, mamy sanitariusza. Co ty jesteś uzbrojony? AR-70. Myślę, że to wygląda jak kałachy, tak mniej więcej. Więc karabinki z rodziny AK. Chociaż nie, to jest AR, zdecydowanie. Dobra. O, już się zaczęło. Już się zaczęło. Musimy tu umocnić ten punkt. Przynajmniej dwa punkty żeśmy praktycznie uchwycili. Ta jest. Walić.
Dobra. Okej. Musimy też tutaj wysłać oddział. Tam znowu jakieś walki się toczą. Wow. Podleczyć się. Dobra, tutaj nasi przechodzą. Okej. Zająć pozycję. O fuck. Szybko podjechali. Nie. Nie. Wy tu. Ja tutaj tych chciałem. Dobra, wy naprzód. Dobra, ostrzeliwujemy ich. Co z tym RPG-iem? Leczyć się. O, zwaliliśmy go. O ja. ZPU podciągnęli. Dwa strony są WKM-y 14,5 mm. Dobra, chodź tu. Mam dla ciebie robotę. No i można. Można. O fuck, od tyłu nas podchodzą.
Ja pierdzielę, to jakąś kupa na biskupa te. Co tu się dzieje? Mamy 3 punkty. Dobra, potrzebuję jeszcze jeden oddział tutaj. Pięknie. I od razu uciszeni. Dobra nasza. Cholerne Toyoty. Dobra, jednostki wchodzą. Dobra. Ech, teraz tak, snajperów bym potrzebował. Tu na tym dachu. Dobra, was ustawimy sobie tu. No mówiłem coś o wybuchających samochodach, nie? Ale atakują. O kurde! Na szczęście nic wielkiego się nie stało. Dobra, snajperzy podchodzą na pozycję. O, możemy sobie M60A3 ściągnąć. No, w sumie to chyba nie jest zły pomysł. Albo BMP-3. BMP-3 też jest fajny. Ale czołgów jeszcze nie było, to więc ciągnijmy sobie go tutaj. Podjedź mi tu. No, moi drodzy, M60. Stary, ale jary.
Dobra, snajperzy są. Mucić tam ich. Pięknie. Podejdź. Ty sobie zmień tutaj na pociski burzące. Wow! Pięknie, pięknie. Ojej. A musimy tutaj odpierać ich ataki. I to jeszcze dużo rzeczy nie mamy. Na 15 poziomie odblokujemy Abramsa. Bo warto nimi grać, mam takie wrażenie. O, fuck. Man down, man down. Dobra, podejdź. Mamy rannego. Atakują z dwóch kierunków. Zawzięcie. Do medyka mi ściągnęli, kurde. Ale on tu napieprza.
To M60 jest naprawdę spoko pojazdem. Czy ja straciłem jednego snajpera? Tak. To niedobrze. Dobra, strzelimy sobie jeszcze tego BMP-3. To też jest ciekawa konstrukcja. Ale on już pojedzie tutaj. Proszę bardzo. Chyba tylko w tej grze jest dostępny BMP-3, jeśli chodzi o gry komputerowe. Jedyne, gdzie widziałem jeszcze, to tylko na defiladzie w Moskwie. Ale snajper się dobrze spisuje. Dobra, chodź, pojedziesz zajmować więcej punktów. O, stań sobie tu na przykład. Będziemy potrzebować amunicji. Będziemy potrzebować amunicji. Dlatego staniesz sobie tutaj. O, może też wsparcie artyleryjskie by się przydało. Moi drodzy, to jest akacja. Stare ruskie działo. Kaliber ma 152 mm, ale nie jestem pewny. W ogóle BMP-3 ma 105 mm armatę oraz karabiny maszynowe i to ma ich kilka, bo ma je tu z przodu. Raz, dwa i w wieży. Jeszcze ma działko 30 mm. Czy my to przejmujemy? Nie. Dobra. To więc weźmy sobie piechotę, niech ona to zajmie. A te działo powinno rozpocząć ostrzał. Może się nieco cofnij, będzie ci łatwiej. Tego typu zabawki tu są, no. Dobra, jeszcze jeden oddział będę potrzebować, żeby zająć ten punkt tutaj.
O wow. Niech sobie przeładuje. Wow, trochę niecelne. Ale na pewno robi wrażenie. Chciałem wam je po prostu pokazać. Nie, że jakoś mocno je potrzebuję tutaj. Ale po prostu ciekawa. O, ho, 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 co tu wyjechało? Jakieś straty. Ładuj, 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 ładuj. Dostał. Płonie. Ej, rozwaliłeś nam. Chyba fajnie byś tutaj się ustawił. Dużą różnorodność sprzętu mają, naprawdę. I amerykański, i ruski. Dobra, większość punktów przejęta. No jeszcze jest to, że ich zmuszamy do ataku. Wow. O. Teraz sobie będziemy strzelać. Ładuj. Dupło. Ale lej. Gdzie są jakieś problemy jeszcze?
Okej, szybko żeśmy ich pozamiatali, muszę przyznać. 345 zabitych przeciwników, ja 707 ludzi. A więc naprawdę mega sprawa. No, powiem szczerze, tak się bawić można. Zobaczmy, cóż tu się udało się coś wbić. Niestety, o, odblokowałem, patrzcie. Humvee. AGS-30. Ciekawe, co to jest. Chyba granatnik? Całkiem możliwe. Dobra, słuchajcie, tutaj kończymy na dzisiaj. Dziękuję Wam za Waszą uwagę. Dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się. Hej, do następnego. Na razie.